Ostatnimi czasy to Google chwalił się swoimi statystykami, więc Facebook nie chciał pozostać w cieniu i podał do publicznej informacji, że ów serwis społecznościowy przekroczył już barierę jednego miliarda użytkowników. Oprócz tego mogliśmy się dowiedzieć, że sześćset milionów użytkowników korzysta z twarzoksiążki za pośrednictwem urządzeń mobilnych. Na serwis wrzucono dwieście dziewiętnaście miliardów zdjęć, ponad sześćdziesiąt dwa i pół miliona utworów, a przycisk like został użyty grubo ponad bilion razy. Zapowiedziane na przyszły rok nowe chipsety Intela o nazwie Z osiemdziesiąt siedem przeznaczone dla procesorów Haswell wprowadzają nieco zmian w stosunku do ich obecnych odpowiedników na rynku. Po pierwsze, będą one obsługiwać sześć portów SATA o przepustowości sześć gigabitów na sekundę. Jednak ważniejszą informacją jest brak wsparcia dla klasycznego P C I. No cóż, byle do wiosny, kiedy to mają zadebiutować nowe procesory i chipsety Intela. Zobaczmy jednak, co słychać w świecie smartfonów, a tam można zauważyć, że Google wcale nie zamierza zwalniać tempa, bo pojawiły się informacje, iż nowa wersja Android cztery dwa, zwana też jako Key Lime Pie, ma zadebiutować podczas listopadowej konferencji, na której mają być zaprezentowane nowe urządzenia Nexus. Jednym z nich ma być bardzo mocny smartfon L G Optimus G, o którym niedawno wspominaliśmy. Pięciocalowe smartfony to na chwilę obecną rynek niszowy, ale wszystko wskazuje, że przyszły rok będzie należał właśnie do takich gigantów, ponieważ coraz więcej producentów skłania się ku pięciocalowym ekranom w standardzie Full H D. Do tego grona dołączył właśnie Japan Display, czyli siły połączone Sony, Hitachi i Toshiba. Firma już w tym miesiącu ma rozpocząć masową produkcję pięciocalowych paneli I P S L C D o rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt na tysiąc dziewięćset dwadzieścia przy zagęszczeniu czterystu czterdziestu trzech pikseli na jeden cal. A jak wam podoba się taka moda? Plotki na temat smartfona Lumia pięćset dziesięć okazały się prawdziwe i Nokia jeszcze przed końcem tego roku wypuści low-endowego smartfona wyposażonego w czterocalowy wyświetlacz, procesor Qualcomm M S M siedemdziesiąt dwa siedemdziesiąt siedem A o częstotliwości taktowania osiemset megaherców, dwieście pięćdziesiąt sześć megabajtów pamięci RAM, cztery gigabajty pamięci wewnętrznej oraz pięciomegapikselowy aparat. I za to wszystko przyjdzie nam zapłacić około sto pięćdziesiąt dolarów. Oficjalna premiera tabletu Surface od Microsoftu zapowiedziana została na dzień debiutu systemu Windows osiem, czyli dwudziestego piątego października. I analitycy przewidują ogromny sukces tego urządzenia. Jak twierdzi DigiTimes, gigant z Redmond powinien uzyskać w ciągu trzech lat sprzedaż na poziomie siedemdziesięciu pięciu milionów sztuk, co powinno zwiększyć udział Microsoftu w rynku do około ośmiu procent. Dość optymistyczna prognoza, biorąc pod uwagę, że wciąż brakuje oficjalnego stanowiska odnośnie ceny tabletu Surface, a mówi się o kwocie około trzystu pięćdziesięciu dolarów.
szóstego października minął rok od śmierci Steve'a Jobsa, jednego z największych wizjonerów w dziedzinie technologii i twórcy potęgi marki Apple. Dlatego firma z Cupertino postanowiła oddać hołd swojemu mistrzowi i opublikowała na swojej witrynie film upamiętniający życie i dokonania Steve'a Jobsa. Zachęcamy do obejrzenia. No cóż, to tyle ze świata technologii i nie zapominajcie odwiedzać naszego serwisu fraz P C kropka p l. I do usłyszenia!